Do prezydenta Nawrockiego wpłynęła petycja, która proponuje wyrównanie wieku emerytalnego mężczyzn i kobiet, które nie posiadają dzieci. Kobiety, które dzieci posiadają, rozumiem te, także adoptowane, miałyby utrzymany ten wczesny wiek emerytalny. I ja jestem bardzo ciekawy, co wy na ten temat sądzicie, bo ja osobiście uważam, że ta petycja absolutnie nie ma ani jednego słabego punktu. By, no, być może jedynym słabym punktem tej petycji jest to, że jeżeli mamy do czynienia z samotnie wychowującym adoptowane dziecko mężczyzną, to również taki mężczyzna powinien pójść o pięć lat wcześniej na emeryturę, dokładnie tak jak kobieta, która ma to adoptowane na przykład dziecko, ponieważ zawody zostały otwarte, jest równość wobec prawa i, i powinno się faktycznie to rozważyć. To może jest jedyny słaby punkt, natomiast uważam, że poza tym same mocne punkty, brawo, i ja jestem ciekawy, co wy o tym sądzicie. Jeżeli będziecie tutaj komentować, to ja się do tych komentarzy odniosę i być może się pokłócimy trochę, będziemy polemizować. Pozdrawiam.